A teraz symboliczna kąpiel nowego wozu w szampanie.
Ej, komu zrobi śliwę?
On miał głowy!
Wyczyścić ładnie. A mój nie. A mój nie chciał nic powiedzieć.
Przebyliśmy długą drogę, aby móc dzisiaj powitać nowy samochód dla naszej jednostki. Wiele starań i pracy zakończyło się sukcesem. Koszt samochodu wyniósł ponad 960 tysięcy złotych. Z tego miejsca pragniemy serdecznie podziękować wszystkim sołtysom z terenu gminy, którzy wraz z mieszkańcami swoich wsi zadecydowali o przekazaniu środków z Funduszu Sołeckiego na dofinansowanie samochodu. Kwota ta wyniosła około 400 tysięcy złotych. Resztę sumy 560 tysięcy stanowi dofinansowanie z Urzędu Marszałkowskiego.
Wóz, który pozyskaliśmy, to średni samochód ratowniczo-gaśniczy na podwoziu MAN TGM 18320, zabudowany przez firmę Mototrack. Jest wyposażony w zbiornik o pojemności 4580 litrów wody oraz 490 litrów środka pianotwórczego. Moc silnika to 320 koni mechanicznych, a skład zastępu to 6 osób. Posiada na wyposażeniu wyciągarkę, maszt oświetleniowy, całe wyposażenie pożarnicze. Samochód będzie służył głównie do gaszenia pożarów. Nowy wóz zastąpi wysłużoną już 39-letnią Skanię, która przez tyle lat służyła naszej jednostce. Skania, ustępując miejsca w garażu, zostanie przekazana do jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w Grzybowie. O zabranie głosu poproszę teraz prezesa naszej jednostki, druha Tadeusza Skolimowskiego.
Szanowni druhowie, szanowna młodzieżowa drużyno Ochotniczej Straży Pożarnej. Ochotnicza Straż Pożarna jest organizacją użyteczności publicznej. Od 100 lat niesiemy pomoc ludziom niezależnie od wyznania, przynależności partyjnej, klasy czy innych uwarunkowań. Ochrona ludności przed skutkami pożarów i innych zdarzeń losowych jest zadaniem własnym gminy. My, strażacy, wraz z samorządem gminnym podjęliśmy to wyzwanie i myślę, że realizujemy to z powodzeniem. By móc realizować takie zadania, potrzebne są odpowiednie narzędzia. Takim narzędziem jest właśnie samochód ratowniczo-gaśniczy, który dziś uroczyście witamy. Wprowadzenie go do podziału, czyli udziału w akcjach, jeszcze trochę potrwa, bo tu obowiązują określone procedury niezależne od nas. Natomiast uroczystość poświęcenia i tak zwanego chrztu planujemy na dożynki gminno-parafialne w obecności jeszcze większej grupy naszego społeczeństwa. Wracając do samochodu tu prezentowanego, chciałbym powiedzieć, że to nie dzieje się samo. Nie stoją samochody takie na placu i się je bierze. Poprzednik tego samochodu, jak druhna Agnieszka mówiła, służył nam 39 lat. I był zakupiony jako samochód używany, bo wtedy na taki nas było stać. Przy naszej intensywności działań, około 100 wyjazdów rocznie, w tym roku jest półrocze, mamy już 5 wyjazdów.
Zaistniała potrzeba wymiany samochodu starego na bardziej nowoczesny. W oczach władz nie znaleźliśmy wsparcia w tej inicjatywie. Podjęliśmy działania zmierzające jednak do pozyskania tego potrzebnego sprzętu. Tu chciałbym wyrazić szacunek i podziękowanie panu wójtowi Mariuszowi Gębala za rozwiązanie tego problemu. Pan wójt zwrócił się z prośbą do mieszkańców o przekazanie funduszu sołeckiego z jednego roku na wkład do zakupu nowego samochodu z bardzo dobrym odzewem. Zdecydowana większość sołectw przekazała właśnie te środki z przeznaczeniem na zakup nowego samochodu. Uzbierało się tego, jak wcześniej druhna Agnieszka mówiła, prawie połowę, ale to jeszcze nie wystarczyło. I tu chciałbym podziękować mieszkańcom za inicjatywę, a może nie podziękować, a wyrazić uznanie za zrozumienie potrzeb. Tak zainwestowane środki będą służyły do strzeżenia naszego mienia i zdrowia przez szereg następnych lat. Ale to była połowa samochodu. I tu pan wójt zwrócił się do samorządu wojewódzkiego z prośbą o dofinansowanie pozostałej części, co dzięki zaangażowaniu pana wójta przyniosło oczekiwany skutek. Pan marszałek województwa mazowieckiego, pan Adam Struzik, przekazał 540 tysięcy, dofinansowując brakującą część środków. Były zabezpieczone środki, ale ceny rosły, więc trzeba było szybko działać, żeby móc kupić ten samochód. I dziękuję pracownikom urzędu przy współpracy z naszą jednostką, szczególnie z druhem naczelnikiem Mariuszem Mrozem, za sprawne przeprowadzenie procedur i sfinansowanie przedsięwzięcia. O tym to jeszcze pan wójt pewnie powie. Dziękujemy, panie wójcie. Na koniec chciałbym powiedzieć jeszcze o jednym. Ochotnicza Straż Pożarna uczestniczy we wszystkich zdarzeniach i pracach na rzecz społeczności lokalnej, dobrowolnie, charytatywnie, w dzień i w nocy. Jesteśmy gotowi na wezwanie władz samorządowych, kościelnych i ludności cywilnej. Często współpracujemy z policją, pogotowiem ratunkowym i innymi służbami. Są też dni, kiedy świętujemy, tak jak to miało miejsce przy stuleciu istnienia naszej jednostki. Nie jesteśmy organizacją rozrywkową, a nasze uroczystości służą propagowaniu idei niesienia pomocy ludziom w pozyskiwaniu nowych członków, by zapewnić przyszłość istnienia i funkcjonowania Ochotniczej Straży Pożarnej. Skutkiem takich działań jest powołanie do życia młodzieżowej drużyny strażackiej, która tu dziś z nami uczestniczy w dzisiejszej uroczystości.
Na marginesie wspomnę, że po stuleciu wstąpiło do nas już 4 nowych członków. Czasami myślę, że za wiele się od nas oczekuje. Niektórzy są zawiedzeni, że szerszego grona nie zapraszamy na nasze uroczystości, ale chcę powiedzieć, że na uroczystości oficjalnie są zapraszani publicznie wszyscy mieszkańcy, tak jak dziś. A niektóre części uroczystości ograniczają nas lokalowo lub finansowo. Ponadto poza Kościołem i samorządem gminnym to nas zaprasza się przez numer 112 najczęściej. A dziś dziękuję wszystkim za przybycie. Zapraszam do wspólnej integracji przy grillu. Dziękuję bardzo.
O zabranie głosu poproszę wójta gminy Wieczfnia Kościelna, pana Mariusza Gębalę.
Szanowni Państwo, koledzy strażacy, zaproszeni goście. No, historia tego samochodu jest dość ciekawa, bo tak naprawdę mieliśmy świętować 1 maja, natomiast no, różne zdarzenia poza granicami Polski spowodowały to, że nie udało się go na świętego Floriana, na święto strażackie sprowadzić. Były problemy z wiązkami elektrycznymi, które no, gdzieś tam na Ukrainie utknęły i się okazuje, że mała Wieczfnia Kościelna, a jednak jest uzależniona od tego, co dzieje się w wielkiej polityce, krótko mówiąc o działaniach wojennych na terenie Ukrainy. Byliśmy po ten samochód w środę. Przyjechaliśmy nim z Kielc. Można powiedzieć, że fajny sprzęt. Pierwsze wrażenie, jako zobaczyłem to, martwiłem się, czy wejdzie w ogóle do garażu, ale się okazało, że po przymiarce pasuje świetnie. Na pewno i drugi taki by się zmieścił. Chciałbym z tego miejsca podziękować wszystkim sponsorom tego wozu, czyli krótko mówiąc wszystkim mieszkańcom gminy Wieczfnia Kościelna. Środki, które nie zostały wykorzystane w ramach Funduszu Sołeckiego, zostały spożytkowane na świetny cel, uważam. Na pewno będziemy bardziej bezpieczni, chociaż zawsze uważa się, że samochód strażacki najlepiej jak stoi w garażu. No ale jednostka OSP Wieczfnia Kościelna, która należy do KSRG, nie stoi cały czas w garażu, ponieważ tak jak słyszeliśmy, ponad 100 razy, może około 100 razy w ciągu roku wyjeżdża. Podziękowałem mieszkańcom, też dziękuję radnym województwa mazowieckiego. Szczególnie dziękuję panu Konradowi Wojnarowskiemu, który aktywnie wspierał nas w tych działaniach. Wszystkim radnym, całemu zarządowi.
Na czele z marszałkiem Adamem Struzikiem. Myślę, że ten samochód będzie służył nie tylko, bo tak uważamy, że Wieczfni Kościelnej, będzie służył wszystkim mieszkańcom. Mam nadzieję, że będzie służył jak najrzadziej, a jeżeli już będzie musiał wyjechać, że zawsze będzie niósł pomoc i strażacy bezpiecznie będą nim wracać do swojej bazy. Dziękuję bardzo.